Smartfonach to ja się trochę znam.
Popraw się, bo będzie za chwilę w telewizji.
No widzę, widzę.
Już jesteś.
<laughs> Ale jeszcze chyba nie jest przesyłany, nie?
<laughs>
Jak to się mówi, dopiero prześleć, nie?
Nie no. Dobra. A tam, wiesz, jak chcę, to mogę przyciąć co nieco, nie? Dzień dobry, Rezmer z tej strony, moi drodzy. Dzisiaj znowu jest moim gościem Tomasz.
O właśnie.
Znacie Tomasza? Bo miałem akurat prośbę od widza. Co prawda pod innym filmikiem widz się zapytał, kiedy następny filmik z Tomaszem. Napisałem, że w tym tygodniu. Także dotrzymuję obietnicy, moi drodzy. Dzisiaj taki filmik będzie. Idziemy na kolejne włości do Tomka. Tomek tam pokaże tak z grubsza. Takie, nie, Tomek?
Trochę większą bazę numer 2.
Baza numer 2, że tak powiem.
<laughs>
Czekajcie, zobaczę, czy mogę tą dolną kamerkę w trakcie filmu. O, widzisz, już w trakcie filmu nie mogę tej kamerki tam obrazu tej ulicy z przodu naszej. Zobaczcie, w jakichś kałużach idziemy.
No dokładnie.
Moi drodzy, idziemy obejrzeć taką drugą bazę Tomasza.
O właśnie.
Zobaczymy, jak on tam mieszka, czy tam jest lepiej niż na poprzednim miejscu, ale podejrzewam, że jest lepiej, bo tam było całkowicie pod chmurką, nie?
No tutaj też generalnie tak się wypowiem, że to będzie pod chmurką, tylko że no po prostu jest tak bardziej, jak to się mówi, no generalnie bardziej tak prywatnie w ten sposób. Nie jest tam przy żadnych tych, jak to się mówi, publicznych miejscach, tylko generalnie jest to takie odsunięte trochę, nie? Od wszelkiego rodzaju i tak dalej, od ludzi, no właśnie, nie?
Od ludzi, tak?
To można tak powiedzieć, nie?
Tam się czujesz bezpiecznie się czujesz.
No bardziej bezpiecznie, tak, to prawda. No ewentualnie to się może, czasami boję, to jak dziki przechodzą, bo tam nieraz przechodzą, nie? No, to tak się wypowiem w tym temacie, nie?
No dobra.
O.
Chciałem Tomkowi obiad zabrać, bo żona mówi, weź mu zupę ciepłą, ale on nie ma termosu. A jeżeli nie ma termosu, mówię, to nie będę sobie dzisiaj tym głowy zawracał, bo musi być bardziej zorganizowany.
To już będzie zimna wtedy, nie? Dokładnie.
Będzie miał termos, to zawsze przy okazji tych naszych nagrań, może tam jakiś termos ci taki, wiesz, do kawy, herbaty.
Ale nie ma problemu,
Bo ja mam takie tam z moje w tej torbie wędkarskiej chyba z 2 czy 3.
no pewnie. O, to a ty wędkarzem jesteś.
No, tam takim wędkarzem teraz nie praktykującym, że tak powiem. No. Co, do żabki chcesz wejść?
No właśnie, właśnie.
Tomek do żabki chce wejść, bo mu zaschło w gardle.
No muszę się do picia.
No. No dobrze, dobrze, Tomasz. Dobra, moi drodzy, Tomek wejdzie do sklepu
No właśnie, na razie może zrób pauzę tego,
i ja zrobię pauzę i później się odezwiemy.
bo nie chciałbym, żeby widziano mnie publicznie.
Moi drodzy, jesteśmy już ponownie.
Maślanka wypita.
Dochodzimy do miejsca mojego punktu numer 2, tak się wypowiem może do kamery. Generalnie chciałbym pokazać życie bezdomnych, jak to się mówi, z zaplecza, nie? To takie są tajemnice, no ale no, zgodziłem się zdradzić, także wszystko pokażę. To się mówi. O, i teraz dochodzimy właśnie do momentu mojego drugiego noclegu, tak zwanie.
To idź Tomek tam. Idź pierwszy.
No i proszę Państwa, proszę zobaczyć, jest trochę tu nieestetycznie, jak to się mówi, jak u bezdomnych tak wygląda, właśnie trochę bałagan jest, tak zwanie, tak dalej. I tak to wygląda, taka to jest właśnie misja. Przede wszystkim jest tu taka specjalna blandeka, jeżeli deszcz pada, to się można elegancko okryć, tak, no.
A, zakładasz jednak tą plantekę, co mówiłeś.
Także to jest to, no też, nie?
To tutaj śpisz? Ja myślałem, moi drodzy, że Tomek, bo ty mówiłeś o tej plandece, ja myślałem, że tak masz po prostu gdzieś bardziej zadaszone, nie?
Też.
Że tak nas
Zadaszone to generalnie to może planuję, ale na pewno nie w miejscach miasta, nie? To będę musiał co innego wymyślić, bo automatycznie jeżeli ja tu zadaszę, to się pojawi albo straż miejska, albo policja, nie?
będzie widać.
To będzie tak, nie? W ten sposób, nie? Dlatego wolałbym generalnie się odsunąć od miasta, żeby po prostu mieć taką prywatność swoją, nie? Nie chodzi, proszę Państwa, że ja chodzę i jestem pijany w sztok, że tam leżę i tak dalej. To nie to, to nie tak jest, nie? Tylko po prostu jestem bezdomny, nie? W ten sposób, nie? Korzystam z MOPS-u, korzystam z różnych instytucji, gdzie tylko można, jeżdżę na zupy i tak dalej.
Kąpiesz się, nie? Byłeś teraz na kąpielach, byłeś, nie?
Kąpię się, tak, staram się tego, ciuchy zmieniam bardzo często, bo no wiadomo, niestety ciuchy się strasznie brudzą, co 2-3 dni trzeba wymienić dżinsy, no bo są brudne, bo nie ma tych możliwości, żeby tam sobie wyprać, nie? No bo wiadomo, nie, to nie jest tak, nie? Nie ma, nie? Po prostu nie ma, nie? W przerębi nie wypiorę, nie? W jeziorze nie wypiorę, no bo wiadomo, nie? Nie ma takiej tego, ale jest możliwość na przykład od pewnych instytucji, że można dostać te ciuchy, nie? Bez kłopotu, pachnące, świeże, nowe, nie? Także tak bym to powiedział i określił w ten sposób.
Pytałeś się o śpiwory, namioty, coś takiego?
Nie.
Zapytaj się.
Ja ci powiem, Wojtku, nie pytałem się właśnie, bo taki naprawdę lepszy namiot na zimę to by się przydał, ale taki naprawdę z prawdziwego zdarzenia, tylko że no to są koszta, bo to kosztuje, nie? To albo od kogoś z darowizny dostać, no może dzięki twojemu filmowi może ktoś się zgłosi. No i mam taką właśnie,
Nie no, jeżeli ktoś napisze pod filmem, że coś chce ci dać, to na pewno dam ci znać, nie?
no, bo ja mam taką uprzejmą prośbę, jeżeli ktoś coś ma do dania, powiedzmy jakiś lepszy namiot, taki grubszy, czy coś w tym stylu, czy tam jakieś, ja nie mówię, no po prostu czyste ubrania, czy coś tak samo, no to nie ma problemu, to czyli poprzez pana Wojtka prosiłbym oczywiście o te wsparcie i z góry bardzo dziękuję, jak to się mówi, nie? W ten sposób, tak bym powiedział.
Na pewno, Tomek, by musiało to się odbyć tak, bo ja wiesz, że stronię od takiego właśnie sposobu,
Mhm. Aha. No.
bo z tego to mogą być problemy dla mnie, nie?
Aha.
Ale jeżeli ktoś na przykład napisze mi, że coś chce przysłać, to tylko pod jednym warunkiem, że my wtedy nagramy filmik, że ja ci to przekazuję.
Mhm. No. Aha, w ten sposób. No tak, no pewnie.
Żebym tam nie był później o coś, nie daj Boże, osądzony, że komuś coś wziąłem.
Nie, no tak, ja to rozumiem.
Znaczy ja nie mówię, że przez ciebie, ale czasami ludzie coś wysyłają do takich innych panów, którzy prowadzili takie kanały i jeszcze prowadzą, a później byli ci ludzie oskarżani, że tam ktoś włożył 20 zł, albo napisał: złodzieju, włożyłem tam 200 zł, wiesz, a wcale tak nie było, wiesz, o co chodzi.
No, jasne, pewnie. Mhm, mhm.
I dlatego ja stronię od takiego, dlatego, moi drodzy, dlatego ja generalnie mówię, bo ja się już nauczyłem. Ja mówię, że ja nie pomagam. Tomek mówi, przecież mi pomagasz. A ja mówię, Tomek, pomoc to by była, gdybym cię wziął za ten, o tutaj jeszcze raz pokażę, ten kudłaty łeb obgolony i go tam zaprowadził gdzieś i coś mu pozałatwiał.
No tak.
Trochę przy tym może pieniędzy wydał, ale pozałatwiał. I wtedy można powiedzieć, że ja mu coś pomogłem. Wtedy ktoś by mu powiedział, o, faktycznie mu pomógł, a nie tylko tam go nagrywa, że ma z niego korzyści. Ja nie mam żadnych korzyści, bo kanał nie zarabia.
Ja wiem. Ja sobie w pełni zdaję sprawę z tego, że oczywiście.
Możecie sobie sprawdzić, moi drodzy, sprawdźcie sobie, prosty człowiek z Kociewia, nie wiem, macie jakąś możliwość, gdzieś tam jakiś wgląd w YouTubie, zapytać się, że przy tych 3000 subskrypcji wydawałoby się, że kanał zarabia. Nie zarabia, bo nie ma oglądalności, bo ja nie mam, mało kto mnie ogląda, moi drodzy. Ja mam tylko po prostu subskrypcji, powiedzmy, już się kwalifikuje do zarabiania na kanale, chociaż nawet jeżeli on już by sobie zarabiał, to wierzcie mi, że w tym kraju zarobić na YouTubie to nielicznych tylko znam, którzy tam...
Mhm, mhm. No, ale dokładnie, no ale
Ja nie będę zarabiał, bo ja nie mam określone, nie jestem określony w jednym temacie i kanał ma słabą oglądalność. Mogę pomóc Tomkowi. Tomek, załatwiłeś dowód?
no, jeszcze nie załatwiłem.
A dlaczego nie załatwiłeś?
No bo kurczę, jeszcze nie złożyłem wniosku, bo jak to się mówi, muszę zdjęcia sobie wyrobić, nie? Ale zdjęcia wyrobię w ciągu tygodnia, 30 zł te zdjęcia kosztują.
No dobra, ale ile to kosztuje? A dowód ile kosztuje?
Dowód nic. Dowód jest za darmo. No. To sobie ogarnę to, nie?
Moi drodzy, czekajcie chwilę.
Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Ale Tomek, wiesz, że następny film będzie, to ja chcę widzieć ten dowód, pokazać na filmie.
No dobra. No oczywiście, jasne.
Moi drodzy, ja wam powiem zaraz. Tomek, masz tu ode mnie pieniądze?
Dobra, dziękuję. Proszę bardzo, z kamerą pokazuję.
Słuchaj, tam ci starczy na
Na dowód i na jakieś tam jedzenie.
te zdjęcia.
Tak, tak, dokładnie.
Twierdzisz, że dowód nie musisz płacić.
Nie, tylko same zdjęcia. Nie? 30 zł zdjęcia.
Na pewno nie musisz płacić, bo ty zgubiłeś dowód.
Na pewno nie, nie szkodzi. Za dowód się nie płaci. Jest za darmo.
Jakby co, to mi później powiesz, jak będę tam przy...
No oczywiście, pewnie.
Tak?
Tak, dokładnie.
Dobra, Tomek, wystarczy ci na zdjęcia i wystarczy ci tam na te twoje teraz takie parę złotych, co potrzebujesz na te tam, tak?
No ja wiem, no oczywiście, nie? No, na jakiś tam chleb sobie.
Dobra? Moi drodzy, to jest pomoc, nie? To jest taka pomoc, ale dopiero będzie widoczna, jak Tomek mi przyjdzie za tydzień czy za 2 tygodnie i na filmie wam pokażę, no mam ten dowód, nie? Bo ten dowód jest bardzo istotny, ale jeżeli będziesz miał ten dowód, czy już wtedy możesz załatwić tą receptę?
Tak, tak.
Czy jeszcze nie?
Wtedy tak, jeżeli dowód będę miał, to mogę, czyli no od razu się określę.
A ubezpieczenie, bo ty nie masz ubezpieczenia.
Od razu się określę. Moment, właśnie. Chciałbym jeszcze powiedzieć do tej kamery całej, nie do tej, tylko do kamery po prostu powiedzieć, że w tym momencie, jeżeli ja już uruchomię dowód, będę miał ten dowód w ręku, realnie, automatycznie idę do Urzędu Pracy, uruchamiam ubezpieczenie od nowa, no bo mi przepadło, nie?
No.
No muszę uruchomić od nowa, nie?
Pilnuj tego dowodu.
I wtedy automatycznie zgłaszam się do przychodni i biorę odpowiednie lekarstwa, które ja powinienem zażywać, bo taka prawda jest, dlatego że no powinienem, po prostu powinienem poprzez tam pewne urazy i poprzez pewne, jak to się mówi, zawirowania życiowe, alkoholowe i tak dalej, nie będę tego ukrywał, prawda, muszę sobie załatwić specjalne leki. A w przychodni powiedzieli mi, że jak nie będzie dowodu i nie będzie ubezpieczenia, to wtedy ja mam 100% płatne za wszystko, po kolei, nie? Także automatycznie mi to zrobiło odbój, nie? Tak zwanie, tak powiem, nie? Także jeżeli, o, dzięki tobie wyrobię te zdjęcia, bo dokładnie, złożę wniosek o ten dowód, nie? Nawet jutro pojadę już działać, nie? Będzie wniosek złożony, wtedy automatycznie ja z dowodem osobistym, bo tamte pogubiłem wszystkie, mogę coś robić. To, czyli dzięki twojej pomocy mam nadzieję, że jakoś sobie poskładam te wszystkie sprawy.
Ja jestem cierpliwy, ale wiesz, chodzi o to, że
No oczywiście.
I zrób jutro te zdjęcia, od razu idź tam coś złóż.
No dokładnie.
Tutaj na Wilanowskiej czy gdzieś, tak?
Tu, tak, ja na Wilanowskiej nawet robiłem ostatnio. Znaczy ostatnio, parę lat temu, nie?
Chodzi o to, że żebyś ty, bo oni dadzą ci taki kwitek, że tym, słuchaj, i pokażesz mi ten kwitek.
No ale, no. Nawet i prawo jazdy, tak. No to ja ci pokażę ten kwitek, nie?
No.
No.
Słuchaj, a jak nie będziesz miał jedzenia czy cokolwiek, spotkasz mnie rano, to mi powiedz. To ci to jedzenie kupię od ręki.
No nie ma sprawy.
Chodzi o to, żebyś nie przepuścił od razu tych pieniędzy dzisiaj, żebyś zostawił połowę na to zdjęcia, wiesz.
Dobra. Nie, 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 nie. Spokojnie, no ale oczywiście. No ale to też oczywiście pewnie, automatycznie zostawię. No teraz już o tej godzinie to już jest za późno, żeby te zdjęcia robić, nie?
Nie, no oczywiście, tam nie będziesz teraz tam skakał, gdzieś biegał, wiesz.
Ale jutro już mogę działać, nie? No taka prawda jest.
Chodzi tylko o to, żeby ten...
Tak, to jest fakt.
Moi drodzy, zobaczcie, nagadałem się, Rezmer się namądrzył, jak zwykle, ale to wszystko w dobrej wierze, bo później powiecie, że... Bo już kiedyś takie były tam wpisy w tamtym roku, że hieny zarabiają na bezdomnych. <laughs> No, ja mu swoje pieniądze daję, już tam nie powiem, że tam...
Nie, to nie tak. No oczywiście. Ja to potwierdzam, oczywiście.
Ja nie mówię, że sobie od gęby odkładam, bo tam bym troszeczkę bajdurzył, ale no wiadomo, że jakbym teraz mu dam te pieniądze i zrobię je w bamboko i za jakiś czas drugie podejście zrobię, to za trzecim razem powiem mu, a pocałuj ty mnie w dupa. Wie ta, nie?
No dokładnie, no tak, no.
Wie ta, o co chodzi, nie? No bo tak powiem, nie?
No tak.
Bo będą się ludzie śmiać, powiedzą, ty, panie, no tam dajesz mu pieniądze. Wiadomo, że te pieniążki się...
Tak, dajesz mu pieniądze, a ten przepija te pieniądze. No tak można pomyśleć, nie? Ale nie, no, ja powiedziałem, ja jutro działam, wyrabiam zdjęcia, składam wniosek, dostanę kwit i wszystko pokazuję, żeby było realistycznie i wszystko, żeby była prawda.
No, wiadomo, że tam... No to było najuczciwiej, nie?
O, no właśnie.
No. A mówię, będziesz przechodził, to zapytaj się mnie tam, Wojtek, kupisz mi coś do jedzenia, czy coś, ja podejdę na chwilę do sklepu, do Groszka, czy coś ci kupię, nie? Tylko to chodzi o to jutro na przykład, nie?
No nie ma sprawy. Dobrze wiedzieć, nie?
Bo wiesz, że ja jeszcze teraz ten, no bo ja będę teraz wolny chyba będę miał, nie? W piątek może, nie?
No ja wiem, ale to tam, ja tam też, jak to się mówi, łap do tyłu nie trzymam, no co powiem do tej kamery, no to się człowiek stara na tych puszkach zarobić, żeby te jedzenie kupić jednak, nie?
Czy coś takiego.
I tak dalej, no bo to nie jest tak, że bezdomny, bo może sobie pomyślicie, droga publicznością, że bezdomny tylko zbiera te puszki i wszystko idzie w szyję. Nie tak jest, nie da rady, bo to by się człowiek wykończył.
Bo by umarł.
To trzeba kupić jedzenie, naprawdę trzeba kupić tą maszynkę do golenia i tak dalej, trzeba się ogolić, no w ten sposób, nie?
Gdzieś się ogrzać w autobusie czy gdzieś, nie?
To nie jest tak, nie?
Ale co, ten autobus SOS to co?
O 22 godzinie zawsze, no tak, bo zawsze jakąś gorącą zupę można tam ogarnąć, nie?
Fajna sprawa?
To się mówi, nie? W ten sposób.
A co z tym myciem mówicie? To takie się odbywa mycie?
A to tylko raz w tygodniu, w czwartek na Kartuskiej.
I tam autobus przyjeżdża, tak?
Nie, tam stoi na miejscu cała myjka.
Aha.
Taki, jakbym ci to powiedział, coś w stylu, no nie wiem, no coś takiego.
Kontenera. Tak?
No, idziesz, czekasz na swoją kolej, idziesz się kąpać, no, w ten sposób, nie?
Aha. No to fajnie.
No. I wtedy jak się już wykąpiesz, to automatycznie dostajesz, bo jako nie widzą, bo to jest warunek. Trzeba się wykąpać, wtedy automatycznie dostajesz nowe, czyste ciuchy. Nie? Bo jak ktoś się nie chce kąpać, to ciuchów nie dostanie. No może i mądrze, nie? No bo co, brudny założy, nie? To jest strach, nie?
Ciemno się robi, nie?
No dokładnie, dokładnie.
Moi drodzy, zobaczcie, nie? Tutaj nie chcę za bardzo pokazywać. Ale to takie tradycjonalne pola, nie? Nic nie widać za bardzo gdzie. No, chodzi o lokalizację, żeby nie zdradzać, nie? A tutaj stoi pan Tomasz i pan Tomasz, a powiedz tak właśnie, bo na pewno widzowie są ciekawi, ja też jestem ciekaw, nie? O której się kładziesz spać?
Generalnie tak o 22, żeby mnie ludzie nie widzieli zbytnio, gdzie ja się kładę spać i dlatego, iż od razu tłumaczę, o co chodzi.
No.
Dużo było przypadków, że ktoś się położył spać gdzieś tam w jakimś śmietniku czy gdzieś, natychmiast miał straż miejską na głowie. Ludzie, niektórzy są bardzo ciężcy, oni się boją nie wiem czego, dzwonią natychmiast.
A.
Albo straż miejska, albo policja przyjeżdża. Nie? Dlatego ja bym nie chciałbym, żeby powiedzmy wcześniej iść spać, jeżeli jeszcze ludzie chodzą z psami, żeby mnie tu widzieli, nie? No bo automatycznie ja mogę mieć na głowie problem. Bo było tak kiedyś w przeszłości, tak było, nie? Dlatego o to właśnie się rozchodzi, nie? Że
Moi drodzy, to jest drugie spanie. Trochę mi tutaj zajęło drogi, bo jak już tam coś przyobiecuję, że się umówiłem z Tomkiem, to są takie rzeczy ciekawe, smutne.
no, nie narzekam, no staram się wytrzymać psychicznie.
Myślisz, że to smutne jest? Dla ciebie to jest smutne?
Nie, dlaczego? Nie, nie. Ja wiem, na co się zapisałem, wiem, jak postąpiłem, wiem, jak się zapisałem i niestety trzeba odcierpieć pewne rzeczy. Nie?
No nic takiego nie zrobiłeś, że nie masz teraz akurat gdzie mieszkać, bo tam nie dało się za bardzo po śmierci mamy z ojczymem.
No nie, no dokładnie, no ale no. No tak, no.
Tak jak samoistnie odszedłeś, bo poczułeś, że tam się nie dogadasz, nie? Ale moi drodzy, zobaczcie, nie?
No bo ja wiedziałem to.
To on teraz tutaj, załóżmy, tutaj będzie trochę mu ciężko, bo może będzie padało, to może się przykryje, a może gdzieś się schowa gdzie indziej, będzie spał i będzie tak do rana byle przetrwać, nie?
No dokładnie.
Tam trochę w autobusie, to tu, to tam, na przystankach, bo jest zadaszony. Ja to wiem, jak to się odbywa, co ty myślisz, że ja nie wiem? Ty mi nie czaruj, że ty tutaj codziennie śpisz, bo ja w to nie uwierzę.
No. Ja tutaj codziennie nie śpię, ja to ci od razu mówię, że nie, że zależy.
No to ja mówię. Ale mówię, pałętasz się po wsi, nie?
Nie? No.
A to jest męczące. Co to za życie?
Ja śpię w jednym miejscu, w drugim miejscu, potem śpię w trzecim miejscu, nieraz śpię na wiacie. Jak zbyt mocno pada, to śpię na wiacie, nie?
No tak, tak. Jak się uda, nie? Tam wejść gdzieś, albo jest otwarta, nie? Bo są takie otwarte, nie?
No tak, no bo są otwarte, nie ma problemu, tylko trzeba unikać po prostu ludzi, trzeba uważać, bo ludzie są różni.
No. W nocy tam się schowa, skitrać, nie?
Jeden poklepie po plecach, jeden nawet da 10-20 zł, bo nawet mi się tak zdarzyło na Ujeścisku, że facet wszedł, mówi, o, ty puszki zbierasz, masz tu 2 dychy, nie? Masz tu 5 dych. No tak było, nie? No naprawdę. Ale niektórzy, babka weszła koło ciebie, tam koło, no nieważne, nieistotne.
No.
Weszła, mówi, co pan tu robi? Ja mówię, no nic, puszki zbieram, nie? Proszę mi stąd wyjść, nie? No przeszkadzało to, nie? Ale przecież ja nie śmieciłem nic, nie? Co takiego robiłem złego, nie? Chciałem tylko puszki sobie pozbierać.
Ludzie są różni. Znaczy jest dużo dobrych ludzi. Ale myślisz, że ludzie mają cię za przeproszeniem w dupie? Co?
Nie, myślę, że nie.
Nie myślisz tak? Nie myślisz tak.
Nie, nie myślę tak.
No to dobrze, dobrze myślisz, nie? Bo tak nie jest, nie?
No bo tak nie jest, bo tak nie jest rzeczywiście, nie?
Tak nie jest. Ale nikt nie będzie też tam wiecznie się przejmował panem Tomkiem, bo każdy ma swoje życie.
No dokładnie, każdy sobie musi poradzić sam, nie? No to prawda, nie?
Znaczy ludzie wiedzą, że tam powody nie zawsze są jakieś takie, że tam coś ty jesteś winien, no ale jest jak jest, nie? Ty wiesz, że bezdomni zawsze byli i będą, nie?
No dokładnie. Cały czas.
W każdym kraju.
No w każdym razie, w Stanach wszędzie.
Są takie kraje, że oni tam mają, oni nawet lepiej <laughs> żyją, można powiedzieć nawet jak ja lepiej żyją.
No, może i tak.
Tak, tak. Tak dbają o ludzi bezdomnych, do tego stopnia, że policja nie zatrzymuje, możesz na ulicy sobie pod komisariatem piwko pić, oni ci jeszcze przyjdzie, kanapkę przyniesie, a na drugi dzień ci przyniosą śpiwór i namiot ci przyniosą.
Czyli pełen socjal. No proszę, to tego nie wiedziałem.
I za komisariatem potrafią postawić namiot, a oni tam go składają codziennie albo i nie. I tam przychodzi pani policjantka i przynosi kanapki.
No proszę.
Ale to już takie, to całkiem niedaleko tutaj tak się odbywa i to naprawdę to jest, widziałem dużo filmów, że naprawdę tak się, na pewno nie jest tak w Stanach, ale w innych krajach tam i tych cieplejszych też.
Skandynawski i tak dalej, tak?
W Hiszpanii wiem, że jest też tak, że na przykład rozdają też te namioty.
No proszę. Bardzo, bardzo, jak to się mówi, elegancka rzecz, nie?
Wchodzą ludzie z tymi namiotami w jakieś takie zakółki, takie zaułki, takie wiesz, takie uliczki, gdzieś przy altankach też często się zdarza, rozbijają się i rano się zwijają, a tam przychodzą starsi ludzie, którzy tam już tylko czekają, czy on już wstał i przynoszą kanapki i ciepłą kawę, wiesz.
No proszę.
Ale to mówię, to zależy też od ludzi, bo to nie jest powiedziane, że w całym kraju tak danym tam jest, nie?
No jasne.
To nie, bo to by była za ładnie by było, nie?
Nie no, oczywiście, no przecież, no bez przesady już nie przesadzajmy, no pewnie.
<laughs> Wiesz, o co chodzi, nie? Ale są kraje, moi drodzy, gdzie żeby nie mówić, że tutaj się nie pomaga. Nie, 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 nie. To z tą pomocą to jest tak właśnie różnie, bo to też trzeba chcieć, nie?
No i dokładnie.
Coraz więcej chcieć, chcieć, chcieć i się udawać do różnych instytucji i można sobie dużo rzeczy załatwić. No i tam później to jest powiązane też z pracą i z takimi różnymi ważnymi rzeczami, nie? Które trzeba ogarnąć, no niestety.
No już, dokładnie.
No. Moi drodzy, Będziemy udziękować. Ja jeszcze muszę iść tam, podejdę chyba, bo jestem tutaj blisko. To Emilci kupię tą malutką pizzę, zawsze jej kupuję margaritkę.
No, no.
No bo Emilcia dzisiaj pójdzie troszeczkę wcześniej spać, bo wczoraj sobie za dużo pozwoliła i wiem, że była zmęczona bardzo rano. Wstawała do szkoły. Podejdę i kupię pizzę i będę wracał do domku, moi drodzy. Tomek,
Dziękuję bardzo za wsparcie, pomoc i tak dalej, oczywiście.
uważaj na siebie i ten. Pamiętaj o tych zdjęciach.
No ale oczywiście, będę pamiętał na pewno, na 100%.
No. Trzymamy go za słowo?
Tak, no.
Trzymamy go za słowo. Miejmy nadzieję, że nie da ciała.
Dobra.
Dobra.
No, dziękuję bardzo.
Do następnego. Pozdrawiamy. Hej, cześć.
O.